Pan robi cykle rozmaite. Które cykle wydają się panu takie najbardziej, najważniejsze, najbardziej reprezentatywne?
Byłem kiedyś w Rzymie i zawsze marzyłem o tym, żeby zobaczyć Panteon. Jest to naprawdę niesamowita budowla, fantastyczna, zbudowana za Hadriana w drugim wieku naszej ery. Prawdopodobnie zbudował Apollodoros z Damaszku, ale to są tylko, tylko, że tak powiem, domysły. Natomiast jak się wchodzi do Panteonu, to robi to naprawdę niesamowite wrażenie. To jest największa kopuła, znaczy to właściwie była przez bardzo długi czas największa kopuła na świecie. Ona ma czterdzieści trzy i pół metra, to jest kopuła betonowa. I to jest naprawdę budowla niesamowita. Pomyślałem sobie, że architekt, który zaprojektował coś takiego i zbudował, musiał mieć nieprawdopodobną frajdę. Zwróciliśmy się do fabryki w, w Czechowicach i ta fabryka nam wyprodukowała chyba dwadzieścia tysięcy pudełek od zapałek, z których została zbudowana ta budowla.
Czy się wchodzi bez schylania głowy?
Tak, bez, bez, bez. Zresztą tu widać postaci. Tu zresztą jest, tu jesteśmy w środku, w środku tej budowli, e, gdzie cała wystawa była tutaj e, powieszona jakby na, e, na ściankach wewnątrz tej budowli. Kiedyś zrobiłem e, taką wystawę, która nazywała się e, Projekt Sanktuarium. Mianowicie, kiedy robiłem wystawę w Muzeum Produkcji Zapałek w Częstochowie, znaczy w fabryce zapałek w gruncie rzeczy, ten dyrektor tej fabryki zobaczył, zobaczył tą kopułę, którą ja kiedyś zrobiłem w Warszawie z pudełek od zapałek. I on mówi, że wie pan co, to fajnie by było zrobić tutaj u nas coś takiego, ja panu dostarczę materiału i w ogóle. A on mówi, że bez sensu jest powtarzać coś. Ja bym zrobił coś nowego. No i sobie pomyślałem, że fajnie by było zbudować coś w Częstochowie z pudełek od zapałek, a co można w Częstochowie zbudować? Tylko kościół. W związku z czym przyszło mi do głowy, żeby zbudować kościół z pudełek od zapałek. To sanktuarium jest wzorowane na takich e, wotywnych e, kaplicach romańskich właściwie, czy wczesnochrześcijańskich, romańskich. To jest na planie krzyża greckiego z kopułą na pendentywach pośrodku i ze świetlikiem. I do tej kaplicy zrobiłem ołtarz. Ołtarz, który jakby był zatytułowany Życie Pana Jezusa. I to było wzorowane, a wie pan co, tak się jeszcze złożyło, że ja w tym czasie studiowałem historię sztuki. I jakby też studiowałem taką sztukę średniowieczną i strasznie, strasznie mi to jakby, znaczy żyłem tym tak, na, tak naprawdę i zrobiłem taki ołtarz wzorowany na średniowiecznych ołtarzach skrzynkowych.
W średniowieczu one były bardzo popularne. Często właśnie były takie, że można je było zamknąć, przenieść, no, gdzieś rozstawić gdzie indziej. No, najsłynniejszy taki obraz skrzynkowy to jest nasz, nasze wspaniałe dzieło, to znaczy ołtarz Wita Stwosza w kościele mariackim. Zaśnięcie.
Którego się nie da już wyjmować i przewozić.
Zaś, no, no nie, no oczywiście, no to jest, to jest tego. Natomiast rzeczywiście w średniowieczu była to bardzo popularna forma. Ja właśnie jakby odwołując się do tego średniowiecza zrobiłem właśnie taki ołtarz, ołtarz, który właśnie nazywał się Życie Pana Jezusa. On miał jakby trzy części, to był tryptyk. Z jednej strony była część nie, niebiańska, czyli tam była jakby historia Adama i Ewy z raju. Z prawej strony była część piekielna i to było siedem grzechów głównych, takich dość specyficznych grzechów, a w środku było właśnie życie Pana Jezusa od zwiastowania do wniebowstąpienia, cała jakby historia opowiedziana w piętnastu rzeźbach. A tutaj mamy to życie Pana Jezusa i to może pokażę. O, tutaj jest, nie wiem, żeby nie blikowało, tu jest zwiastowanie, tu jest pod Gwiazdą Betlejemską, czyli Boże Narodzenie. Gwiazda Betlejemska tu jest z tyłu, Madonna z Dzieciątkiem. E, tu jest na przykład chodzenie po wodzie. To jest wskrzeszenie Łazarza, to jest niesienie krzyża.
Ach, tutaj, ale niech pan powie teraz, czy ten krzyż teraz, bo tutaj można podej- od razu na pierwszy rzut oka budzi się podejrzenie, że tu są, tych zapałek jest więcej.
Wie pan co, jeśli udało mi się dwunastu apostołów i Chrystusa przy stole w czasie ostatniej wieczerzy zrobić, to naprawdę z krzyżem już nie było problemu. <laughs>
I tutaj jest to, to jest rzeczywiście mikroskopijne. Oni siedzą, tu stołem jest zapałka.
No to jest jakby tak. To jest jakby wzorowane oczywiście na ostatniej wieczerzy Leonarda da Vinci. Sam ołtarz był zrobiony, z, jakby składał się z rzeźb, z których, znaczy każda z rzeźb była zrobiona z jednej zapałki. Natomiast jakby obudowa tego wszystkiego, to znaczy, to znaczy ta, ta forma architektoniczna była, była zrobiona rzeczywiście tam z chyba dwudziestu pięciu tysięcy pudełek od zapałek. Matka Boska z Dzieciątkiem, Madonna z Dzieciątkiem.
Matka Boska z dzieciątkiem.
Swego czasu jakby w sztuce to był jeden z ważniejszych tematów, jeden z, z ważniejszych sponsorów w gruncie rzeczy, to znaczy Kościół był, był bardzo ważnym swego czasu sponsorem artystów i artyści właściwie głównie dla Kościoła robili w średniowieczu. To dopiero w renesansie pojawiła się sztuka świecka.
Tu jest na przykład taka rzeźba. Człowiek przyszedł do mnie na starówkę i mówi, wie pan co, ja chciałbym bardzo, żeby pan mi zrobił jedną taką rzecz, może to jest dość nietypowe, mianowicie chciałbym, żeby pan mi zrobił karalucha. I ja tak spojrzałem, bardzo mi się to spodobało od razu. Ja mówię, bardzo, bardzo proszę. I człowiek jakby zamówił, więc przyszedłem do domu, zrobiłem dwa karaluchy. E, o, tutaj jest taki karaluch właśnie. Znaczy może to nie zupełnie karaluch, ale, e, ale tego.
Czy to jak się trzęsie, to jest dobrze, Sebastian?
I, i, e,
Musi się, można go tak...
i tak, tak mi się spodobał ten pomysł, że zrobiłem tych karaluchów w tej chwili no coś e, chyba dwadzieścia siedem. E, I zamierzam zrobić w ogóle taką wystawę pod tytułem Intymne życie karaluchów. Ja chciałem e, jakby pokazać te karaluchy w taki sposób, żeby człowiek był wobec nich bezbronny. E, I przyszło mi do głowy, że żeby zrobić coś takiego, mianowicie umieścić całą wystawę w takim walcu o średnicy jednego metra, który byłby wewnątrz tego walca, który byłby zamknięty od góry i od dołu. Na dole by był te, tylko taki otwór. Wkładałoby się do środka głowę i człowiek by był nagle otoczony całą z całą sforą tych właśnie karaluchów, to znaczy oczywiście jakby zrobionych przeze mnie karaluchów, wobec których byłby kompletnie bezradny, dlatego że nie mógłby ich podeptać, bo nogi zostały na zewnątrz. To jest taki, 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 taki utopijny pomysł teatru jednego widza. To zrobiłem swój autoportret, można, prawda, zobaczyć, czy podobny, tak.
Yy, autoportret i tutaj pan po prostu siedział sobie przed lustrem z profilem swoim, tak?
No, z przed lustrem z profilem się nie da, znaczy do tego musiałem, że tak powiem, poprosić żonę, żeby mi zrobiła zdjęcie z profilu. I jakby na podstawie tego zdjęcia to zostało zrobione.
Sylwestrowa petarda.
Taka sylwestrowa petarda, tak. To się nazywa mierzyć daleko. No bardziej,
Tu można sobie wyobrazić, że jest coś, że jest łuk, jest...
no coś takiego w każdym razie rzeczywiście, znaczy tak się zastanawiam, jak to nazwać, no bo no i doszedłem do wniosku, że zresztą bardzo często tak jest, że kiedy, w szczególności kiedy pociągnie mnie forma, bo w momencie, kiedy opowiadam o czymś, o czymś konkretnym i to jest coś konkretnego, no to często, tak jak tutaj na przykład zrobiłem, zrobiłem Świętą Rodzinę, prawda, czy tutaj Matkę Boską, to, to, to są rzeczy, które, których temat od razu jakby narzuca formę. To jest z kolei taki, taki motyw wiatru. O, i ten wiatr dość często u mnie się pojawia, bo to jest bardzo Jakby nawet kiedyś robiłem taką rzeźbę pod tytułem Sprzedaj mnie wiatrowi. To jest tytuł piosenki, którą kiedyś Ewa Bem śpiewała, a i Czesław Niemen też.
Mhm.
I, i tam właśnie jest taki, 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 taki motyw matki trzymającej dziecko, jakby stojącej na wietrze, wszystko to, wszystko to bardzo powiewa na wietrze i ten, to powiewanie jest bardzo, bardzo takie spektakularne i bardzo e, <laughs> żarówka energooszczędna.
Mhm.
Tu pociągnęła mnie sama forma i w gruncie rzeczy przez cały czas teraz praca nad tą rzeźbą polega nad wymyśleniem do tego odpowiedniego tytułu. Ja to przyklejam do podstawki klejem, normalnym wikolem, do, klejem do drewna i czasem też usztywniam, to znaczy czasem po prostu e, jakby smaruję to e, wikolem po to, żeby to się usztywniło.
Tak. Tak jest. I to jest cała, więcej tutaj nic nie ma.
Tak. Czasem bywa, że się uszkodzi, tak jak teraz na przykład właśnie o, ta rzeźba się uszkodziła, jak się tam wywróciła. E, no, trzeba będzie po prostu ją tutaj e, no, zakonserwować, że tak powiem, żeby, no, żeby się nie zniszczyła.
Mhm.
Jak mnie żona rzuciła swego czasu, to byłem taki bardzo zrozpaczony e, i, i właściwie zrobiłem, znaczy zacząłem robić te rzeźby jakby właśnie, z, no, żeby odreagować w, pe- w pewnym sensie. I to była jakby taka historia miłosna, e, która, nie wiem, zaczynała się od takiej rzeźby pod tytułem Piękna Nieznajoma, e, przechodziła przez poszczególne etapy, że tak powiem, uwodzenia, potem, e, nie wiem, takiej miłości, że tak powiem, rozwiniętej e, i tak dalej, a potem jeszcze taką rzeźbę zrobiłem e, pod tytułem Martin Heidegger dźwigający pustkę. To bardzo prosta rzeźba, po prostu taki człowieczek, pustkę, pustkę.
Dźwigający pustkę.
To jest taki człowieczek, który ma w ten sposób ręce e, i, i no, dźwiga coś bardzo wyraźnie, ponieważ aż się ugina pod tym, a tam nic nie ma.
Mhm.
Ale Martin Heidegger tak dużo o tej pustce pisał, że trzeba go było z tą pustką wyrzeźbić. Wiele osób mi mówiło, że to jest taka kwintesencja jego filozofii. Swego czasu zacząłem wystawiać te rzeźby na ulicy. Ja jestem, ja jestem twórcą, ludzie przyglądają się tym moim rzeźbom i jednocześnie mogą ze mną porozmawiać. Ja tam właściwie nauczyłem się mówić o tym wszystkim. Bardzo ładna rzecz się wydarzyła. Stałem na Barbakanie, podeszło do mnie takie małżeństwo, bardzo takie, bardzo arystokratyczne, mówiące piękną polszczyzną, starsi, starsi ludzie. Bardzo z nim się fajnie rozmawiało. I w pewnym momencie kątem oka zauważyłem, że przez ulicę w stronę Barbakanu zmierza pijaczka jakaś. Taka kobieta, która idzie, jest kompletnie pijana, zatacza się tak. Ona szła, szła, w pewnym momencie się zatoczyła tak i nagle się znalazła tak twarzą przed tymi moimi rzeźbami. I się tak zatrzymała. Patrzy na te rzeźby, patrzy.
A co to takiego? Ja mówię, to rzeźby z jednej zapałki. I w pewnym momencie patrzę, a tu taka pijaczka, która nigdy w życiu pewnie w galerii nie była i taki, prawda, człowiek o tej wysokiej kulturze, stoją nagle i rozmawiają o tych rzeźbach. Ona, co drugie słowo, jakieś przekleństwo, on, ta piękna polszczyzna i oni stoją i rozmawiają o tym. I ja po prostu patrzyłem na to jak urzeczony, ponieważ jakby dwa światy spotkały się nagle. Ja do tej pory zrobiłem tam około dziewięćset, dziewięćset pięćdziesiąt rzeźb, ale zaczętych mam parę tysięcy i te parę tysięcy są właśnie w takich pudełkach i tu zaraz pokażę, jak to wygląda. To są rzeźby, które są zaczęte, gdzie jakieś pomysły są w tym zawarte, ale które jeszcze nie są gotowe. Już więcej niestety się tutaj nie zmieści. Rzeźba jest, forma jest bardzo ładna, natomiast przydałby się do tego jeszcze jakiś fajny tytuł. Tutaj jest taki motyw wody, o, wody, taka miednica z wodą, która tam się pluska. Zacząłem ją, odłożyłem, na razie jeszcze nie jest skończona.